Woda się skończyła pieskowi.
I've heard this a lot as well. Um, time-proven design. So basically, this thing has stood the test of time. The style and mainly the design, the internal design, has not really changed much because it works. It really does work. So that is as simple as that, time-proven design.
No.
Number seven, and I like this one. No
Tak u nas wygląda lunch. Koci lunch. Prawda, że urocze? No i tak u nas wygląda właśnie rano śniadanie.
anti-bear trap. Now this is the anti-bear trap, so you don't cut your fingers off if you accidentally catch the trigger. Obviously you've got, you'd have to take the safety catch off and catch the trigger while your fingers are still in there loading it. Anti-bear
I wtedy jest cichutko i wtedy mamy chwilę, żeby odpocząć, bo one wszystkie piją.
trap. So I have bought
Jak widzicie, kotkom lunch smakuje.
a T X.
No co? No idź, jedz, jedz, jedz. Ej, no gdzie? <laughs> Ty. I tutaj mamy, słuchajcie, czterech nowych zawodników, których kupiłem wczoraj w cenie dziesięć złotych jeden. Yy, widzicie, tutaj mamy cztery takie, nie wiem jak to powiedzieć, krzaczki. Yy, na dole są te takie rozłożyste, a nad nimi są takie krzaki. Yy, no i co, problem polega na tym, że te krzaki są yy, no, suche, takie nie rosną nam i chcę właśnie, bo pod słońce nic nie będzie widać. Widzicie, tu cała instalacja, żeby woda była w miarę przejrzysta. O, widzicie, to chcę wszystko usunąć. Także zobaczcie, jak to biednie wygląda wszystko. No, usuwam to wszystko. Ten już całkiem, widzicie, usechł. I yy, zaraz się spierdolę. Yy, jak to wszystko usunę, to tamte, tamtych czterech zawodników powsadzam tutaj. No.
Och. Mam nadzieję, że to skruszeje wszystko. Będzie z tego fajna ziemia w przyszłości. Raz, dwa, trzy, cztery. No i widzicie, jaka jest trudna rola operatora. Wszystko muszę wziąć jedną ręką, żeby kamerę trzymać i pokazać, że udźwignę. Dobra, jak będzie koniec, to wam pokażę. Ok, tym razem z perspektywy tutaj od strony garażu, żeby nie pod słońce, melduję wykonanie zadania. Może to nie jest w tej chwili imponujące, ale zobaczycie za rok, jakie będą tutaj piękne, wielkie krzaki, e, oczywiście żółte. No, słuchajcie, już nam się te auta, garaż pełny, przed, przed garażem też stoją, więc zdecydowaliśmy się sprzedać Skodzinkę. Wystawiliśmy ją na kilku portalach i są pierwsze odzewy, także dzisiaj gościu przyjeżdża z Wałcza, jakiś drugi facet dzwonił, ale mówimy, że przyjeżdża ten z Wałcza, więc poczeka, czy tamten weźmie, czy nie. A jak nie weźmie, to przyjedzie. Także krótka piłka i nasza Skodzinka być może zmieni właściciela. Taki mały popierdalacz, zero dziewięć silnik, nigdy nie kupowaliśmy żadnych powypadkowych, dla, dla mnie to jest strata pieniędzy i nerwów, także ta salonówka jedzie do nowego właściciela, być może pojedzie. Trochę żal, bo parę lat nam służyła, trzy lata chyba z nami była, no ale nie płacz, kiedy odjadę. Przyspieszenie mam, powiem, ma lepsze niż Jeep. Jeep to jest taki, taki wół roboczy, nie? Do, gdzieś tam po polach, po czymś, wiadomo, jak to Jeep, nie? Natomiast ten popierdalacz, yy, ja nie wiem, ile ma do setki, ale naprawdę jest fajny, fajny. Słuchajcie, jesteśmy w Diagonie, na, stacji, na stacji diagnostycznej w Diagonie. Przyjechaliśmy tutaj, bo nowy właściciel, czy potencjalny nowy właściciel chciał sprawdzić, chciał sprawdzić tą Skodę. No i teraz yy, <sighs> sprawdzamy.
Zużycia całkowitego to jeszcze brak, brakuje dużo, nie?
Jasne, dobra. Czyli przegląd przejdzie.
Oczywiście.
Wszystko w temacie.
Dobra, ja wszystko. Idę się z panem rozliczać.
Słuchajcie, Skoda przeszła y, przegląd przed zakupem wzorowo. Także chyba zmieni właściciela. Moje auta zawsze szybko schodzą. A Diagonę mogę tylko polecić. Zaraz nowy właściciel pojedzie po raz pierwszy. Już nie będę tego filmował. No i tyle w temacie. Żegnaj, Skodzinko. Właśnie została sprzedana. Yy, właśnie jedzie drugi kierowca po nią, bo pan sam przyjechał. Także wiernie nam służyłaś. Służ następnemu właścicielowi oby jak najdłużej. Przegląd zrobiony, także jestem pewny, co sprzedałem. Pa, pa. Jeepa przejmie Iwona. A dzisiaj krótki instruktaż, jak się Jeepa zalewa, czyli jedziemy do, e, na C P N, żeby, żeby go zatankować. No, podwyższył się standard życia ze Skody na Jeepa. Dobrze, dobrze, dajesz, dajesz. Jedyny minus Jeepa nad Skodą jest taki, że tutaj nie ma żadnych czujników cofania, no i dlatego Iwona się trochę mota. No ale tym jak przypierdolisz, to raczej y, nic się nie stanie. Jak się czujesz, bogaciej?
Nie, tak samo.
Tak wygląda szczęśliwy kierowca luksusowego S U V-a. I ja skromny pasażer. Zaraz kierowca pozna ból, duży ból zatankowania przepastnego baku w Jeepie. A ja z bananem, bo już nie muszę. Z tej strony masz wlew, także tutaj będzie dobrze. Wybór padł na Orlen, dlatego że do tej pory był Lotos, ale Lotos już jest węgierski. A Węgrom nie dajemy zarabiać. Już lepiej Obajtkowi. dziewięć pięć. I do oporu. Aż się odskoczy. Sam. Nie patrz na licznik, bo, ci, bo będziesz płakać. piętnaście minut później.
Powiedz, że od tego jeepa, że ode mnie.
Że będzie przelewem.
Przelewem to sobie mogę wieczorem zrobić. Jak se flaszkę otworzę. No tak patrzę, prawie cztery stówki poszły. Jest moc. I co? Wszystko dobrze?
Tak, proszę, masz do zapłacenia. Wzięłam na twoje konto na <laughs> przelew.
No i paragon grozy. trzysta siedemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Fajnie, że już nie mam jeepa. Skończy mi się toner, więc muszę kupić toner. O, dziękuję bardzo. Co prawda mój, mój toner jeszcze działa, ale na następny rok szkolny warto mieć. <coughs> Taka biurokracja w szkole. Od początku roku tabele wymagań, gówna jakieś trzeba, <laughs> niestety. <coughs> Od początku roku szkolnego jest taka biurokracja, słuchajcie, jest tyle, kurwa, poczta elektroniczna, niby wszystko jest. Nie, walisz te papiery, drukujesz te papiery i tak przez cały rok szkolny. To trzeba kupić nowy toner, nie? A to kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Kto mi kurwa za to odda? Nikt. Bo dodatki motywacyjne są dla wybranych, a ja nie jestem ten wybrany. Moi drodzy, no i właśnie przyszło coś, o czym bardzo dawno, od bardzo dawna marzyłem. Yy, spełniłem swoje wielkie marzenie. Yy, postaram się to rozpakować, zmontować i wkrótce dowiecie się, co to jest. Yy, powiem tylko, że z tym ustrojstwem spędzę bardzo, bardzo dużo czasu i prawdopodobnie, jeżeli będziecie chcieli, wy spędzicie go również. Kurwa, jaki jestem szczęśliwy.
Podejrzewam, że większość z Was w ogóle nie zgadnie, co to jest. No i częściowo już to wszystko, słuchajcie, rozpakowałem. Yy, jeszcze pewno nie wszyscy się domyślili, co to jest, ale no już niedługo, już niedługo. Nie mogę filmować i montować. Montowanie zajmie mi prawdopodobnie przynajmniej cały dzień, jak nie dłużej, ale zrobimy to, spokojnie. Kruk jaki podjarany, mówię wam, to jest, on też tego nigdy nie widział. To jest serce dolnej części i słuchajcie, to jest podstawa. Takie łożyska muszą y, znajdować się w części dolnej. Wtedy to wszystko będzie bardzo pięknie chodziło. Myślę, że co bardziej kumaci albo y, ci, co są w temacie, y, już rozpoznają, co to za device, co to za ustrojstwo. No ale podtrzymam resztę jeszcze troszeczkę w niepewności. Jak będziecie wybierali sobie takie ustrojstwo, bo myślę, że niektórych z Was, mam nadzieję, zarażę, to to jest podstawa, to jest jedna z podstawowych rzeczy, która musi być, ale o szczegółach później. A w telewizji super wywiad polecam, nie mogę go włączyć, bo to nie, bo, bo to był plagiat. Natomiast chciałbym bardzo polecić Wini i Sylwia Wiszowata. Dla mnie to, to jest moja idolka, Winiego zawsze lubiłem. Polecam ten wywiad, mega, mega fajny.